Once again.
Siema.
Siema, teraz będziemy testować
Wyczekiwane przez wielu
petardy Color Salute od Panty.
od Panty.
C E posiadają N E C na całość pięćdziesiąt gram.
Czy C E posiadają? Ok, C E posiadają, z tym, że teoretycznie nie powinny posiadać, bo to są z dwa tysiące piętnastego roku. Czyli to może być po prostu China Export. Mm, strzeliliśmy ze dwie, dosyć fajnie. Jedną y, sprawdziłem, ma mieszanki jeden sześć samego fotobłysku. Do tego ląd to wychodzi dwa gramy, no i flara, no to będzie dwa i pół grama jak nic. Yy, no czytaj tutaj od tyłu, albo tutaj pokaż i czytaj. Najlepiej będzie tak, o. O, dobra, no wypadły, trudno, no bo to takie jest opakowanie.
Kategoria F trzy.
Tak.
Rok produkcji dwa tysiące piętnasty.
Tak.
No i co tu?
N E C na opakowanie pięćdziesiąt gram, wyprodukowane przez Panta Pirotechnik i nie ma, że to jest chiński.
pięćdziesiąt gram.
Nie, czyli, czyli w Czechach jeszcze produkowane, nie przez Chińczyków żadnych, tylko w Czechach. Chyba że nie napisali, że przez Chińczyków. No dobra. Wykonanie jest nie najgorsze. Nie najgorsze wykonanie. Ląd trochę długi.
Ląd długi.
Właśnie niektóre mają taki jakby malowany ląd. Jakby, mhm, tak jakby jakimś impregnatem pomalowany.
Taki ciemny.
I nie mamy wody. No niestety tutaj nigdzie żadnego bajorka nie ma. To byśmy sprawdzili, jak w wodzie się zachowują. E, oczywiście tak, flara. E, jaka była flara koloru? Bo nie pamiętam. Chyba zielona.
Nie pamiętam.
Chyba zielona. No dobra. E, tutaj mamy N E C dwa i pół grama, kolor Salute Original B P zero zero trzy osiem P łamane na L.
Dwa i pół grama.
Ogólnie bardzo fajne. No, odpalaj. piętnaście złotych. Tak, zielona. O, jaka ostra flara. O, jaka długa. O, ta słabiutko strzeliła.
Słaba.
Ta naprawdę słabo strzeliła. Aż mnie dziwi, że tam było jeden przecinek sześć grama mieszanki. Ale flara jest bardzo długa. O, ta była zdecydowanie mocniejsza.
No ta mocna.
Ta była zdecydowanie mocniejsza. Masz jeszcze ze dwie rzucimy. A weźmiemy w ogóle tutaj w taką mięciutką trawę, jakbyśmy włożyli, zobaczyli, jak ona się... Jak daleko tam poleciała.
Ale flara bardzo długa.
I ładna.
Kurczę, tak porównywalnie, no to nie wiem, do czego je porównać. E, słabe. I, i faktycznie yy, zważyłem i miała jeden przecinek sześć grama mieszanki. Więc to nie strzela jak na jeden przecinek sześć mieszanki. Po prostu musi być bardzo chyba słaba ta mieszanka. Nie, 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 tutaj nie, tutaj nie, tutaj nie, bo to jest sucha taka trawa. Mm, no nie wiem, gdzie, gdzie byśmy tak mogli.
Prawda?
Gdzieś to tutaj weź. O, tu jest taka kępka. Weź tutaj tą kępkę. Tutaj tą kępkę. No, poczekaj chwilkę. Ja podejdę tam bliżej. Gdzie ta kępka jest? A, jest kępka. Okej. No dobra, odpalaj. Mhm. Słabo strzela jak na tą swoją... Jak na tą swoją gramaturę to troszkę powiedziałbym, że nawet za słabo. Troszkę nawet za słabo jak na tą gramaturę. Dziwne, musi być bardzo nie, złej jakości mieszanka. Musi być bardzo złej jakości mieszanka. No przecież naprawdę, no żebym tego nie ważył, no to bym powiedział, eee, z pół grama mieszanki tam jest. Ale ważyłem, no kurczę, tam serio było jeden przecinek sześć grama mieszanki. Dobra, masz, wystrzelaj już tą, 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 tą resztę. Porzucaj tak. Ale flarę, bardzo długo mają flarę. Flarę, no to mają świetną.
I fajną flarę.
Tylko ten, ten zielony kolor to już mnie bardzo nudzi. Ale bardzo słabo. Ale słabo. Takie niecały gram jakby miał. Masz, a dla porównania rzuć teraz szybko petardę, która ma pół grama. I ta ma tylko pół grama. Ty, tak jakby to samo było.
To samo.
Ja pierniczę. No dobra. Hmm. Czyli nie do końca to, co byśmy się chcieli, spodziewali, nie?
No tak.
Nie do końca to jest to.
Znaczy, no, no flarę ma ładną i długą.
Flara ładna, długa. Strzelają.
No tak trochę słabo bym powiedział.
Ciężko mi je określić. Bo naprawdę, no... Gram... No jeden przecinek sześć grama, ale musi być strasznie jakaś zanieczyszczona ta mieszanka. I...
Strzelają naprawdę, jest jeden przecinek sześć grama mieszanki, a strzela jak pół grama mieszanki, więc nie wiem, co mam powiedzieć. Za piętnaście złotych, no F P trzy chyba już te, te, nawet była taka partia słabych F P trzy.
Drogo.
Chyba troszeczkę głośniej strzelają te F P trzy słabsze. Nie wiem. Zostawiam y, wam do oceny. Naprawdę, później na ostatnim, ostatnią rzuciliśmy pół gramową, która ma tylko pół grama i, i strzeliła naprawdę bardzo, bardzo podobnie. Bardzo podobnie. Dobra, zostawiam wam to do oceny. Nie wiem, co wam powiedzieć. No.
Dajcie znać w komentarzu pod filmem, co sądzicie o tych petardach. Zostawcie łapkę, jeżeli wam się film spodobał.
Ogólnie petardy fajnie wykonane. Cena no też nie najgorsza, tam piętnaście złotych, ale no nie wiem, no w tym wypadku chyba wolałbym F P trzy, C cztery, dołożyć pięć złotych, czy tam y, trochę więcej, kupić Dumbumy. No nie wiem, ciężko mi, zostawiam wam do oceny. Dobra, dzięki wielkie, na razie, cześć.
Cześć.